Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na oddziale FHU Kisiel w Świdniku. Dzisiaj mamy dla Państwa do zaprezentowania kolejny ciągnik, jakim jest Farmall A105. Prezentowany tutaj ciągnik jest idealną jednostką dla klientów, którzy chcą ciągnika prostego, mechanicznego i niezawodnego. Prezentowany ciągnik jest wyposażony w skrzynię biegów 12x12 z trzema mechanicznymi zakresami oraz prędkością maksymalną 40 km na godzinę. Wyposażeniem standardowym tej jednostki jest amortyzowany pneumatycznie fotel operatora oraz fotel pasażera. W każdym naszym ciągniku w wyposażeniu standardowym występuje również klimatyzacja. Po więcej szczegółów dotyczących tego oraz innych modeli, które aktualnie posiadamy na placu, zapraszamy do kontaktu z przedstawicielami handlowymi. Dla klientów, którzy zdecydują się na zakup ciągnika jeszcze w tym roku, przygotowaliśmy specjalne pakiety odnośnie przeglądów oraz finansowania fabrycznego już od 0%. Na chwilę obecną jesteśmy w posiadaniu ponad 100 różnych modeli ciągników dostępnych od ręki, także zapraszamy wszystkich serdecznie do kontaktu.